Witam wszystkich, ja jestem Krwawy Joe i dzisiaj wybierzemy sobie gierkę, jedną z pięciu, której rozgrywką będziemy się bawili wspólnie, także nadesz-, nadszedł czas na głosowanie. Wybierzcie jedną z pięciu gier, w prawym górnym rogu ekranu pojawi się ankieta. I tylko jeszcze zanim e, przejdę do e, opowiadania o tych grach, to przypomnę, że zaczyna się głosowanie dzisiaj i kończy się za tydzień o godzinie czternastej, e, czternastego, o godzinie czternastej na moim Facebooku, na, na stronie e, mojej Krwawy Joe będzie screenshot z wynikami i to będzie już ostateczny wynik i to, co będzie później ewentualnie zagłosowane, to, to już się tam nie liczy, e, także zachęcam, zachęcam. No i e, oczywiście jeszcze, jeżeli wybierzemy jakąś krótszą grę, to, którą przejdziemy w cztery pięć streamów, to nie będę robił następnego głosowania, e, tylko po prostu sobie zagramy później w następną grę, która zebrała najwięcej głosów. Także zachęcam do wspólnej zabawy. A te gierki to Gothic trzy Zmierzch Bogów, wersja Enhanced, wydana przez JoWooD Productions, stworzona tym razem głównie przez indyjską firmę Trine Games. Dzieje się głównie w Myrtanie i jest kontynuacją trójki, gdzie wybieramy, e, pod sam koniec trójki wybieramy kilka dróg. No niestety dodatek jest e, tak jakby kontynuacją tylko jednej z nich, to jest takie wkit. Znana z, z reguły jest z tego, że ma pełno bugów, tak zwany zmierzch bugów, a nie zmierzch bogów. Ale w wersji Enhanced podobno to wszystko zostało trochę polepszone. Tak czy siak będzie to zwieńczenie serii Gothic na moim kanale jako człowiek, który nigdy nie grał w Gothiki. Także no cóż, później oczywiście zagramy sobie jakieś, jakieś mody dodatkowe, może coś nowego wyjdzie, ale póki co to będzie koniec, jeżeli wybierzecie tą grę. Ale czy gra podoła, czy ona e, umie, żeby w nią grać? Zobaczymy, jeżeli ją wybierzecie. Następna jest Kingdom Come Deliverance, wyprodukowane przez czeskie studio Warhorse Studios i wydana przez Deep Silver w zeszłym roku. E, dzieje się podczas wojny w Czechach w tysiąc czterysta trzecim roku. Henry, syn Kowala, e, przy najeździe Kumanów traci wszystko, co posiadał niestety. I tak, czy uda mu się rozwinąć skrzydła i być może od zera do bohatera odmienić losy tej wojny? Jeżeli wybierzecie tą gierkę, to się przekonamy. Oczywiście uberrealizm w tej grze jest rzeczą, którą warto nadmienić koniecznie. Przepiękne krajobrazy, które pozwalają oszukać w zasadzie nasz wzrok i jedyne, czego potrzebujemy, żeby faktycznie poczuć się jak w tamtych rejonach, to chyba otworzyć sobie okno naprawdę na oścież i siedzieć tuż przy nim. Wtedy będziemy mieli gierkę w cztery D w zasadzie, można powiedzieć. No i Specjalne zasługi dla tej gry, dlatego że przypomina wszystkim o tym, że trzeba się myć. Już nawet w średniowieczu o tym wiedzieli. Wybierzcie, jeżeli macie ochotę. A następna gierka to będzie Conan Exiles, czyli gra, która zapoczątkowała e, karierę Arnolda Schwarzeneggera. Survival, wyprodukowany i wydany przez Funcom w dwa tysiące osiemnastym roku w czasach prehistorycznych, e, po wojnie ludzi i gigantów, większość ziemi to spalona pustynia i my musimy przetrwać i może uda nam się odbudować społeczeństwo nawet wraz z innymi graczami i zdobyć pradawny artefakt. Bardzo ciekawa gra, wygląda całkiem nieźle. Um, przykuła moją uwagę, mam ochotę w nią zagrać też, tak samo jak w każdą inną grę z tej listy. To są oczywiście gry, które wybrałem do tego, żebyście wy je wybrali, wybrali jedną i tak oto w kolejności będziemy sobie cisnąć. Oczywiście ta lista później może się zmienić, jeżeli wybierzecie jakąś dłuższą gierkę. No ale to wszystko zależy teraz od was i czy uda nam się też przejść drogę od troglodyty do senatora, przekonamy się, jeżeli wybierzecie tą grę. Następna gierka Scusi, Babry Bupi, co innego jak Mafia, oczywiście, stworzona przez czeskie Illusion Softworks, wydana w dwa tysiące drugim roku, typowy klasyk oczywiście gangsterskich gier, chyba każdy zna, kto grał w gry akcji i, i lubi te klimaty jakieś tam mafi- mafijne. Ciekawe elementy realistyczne, tak jak w Kingdom Come na przykład to samo, czeska szkoła gier, czyli trochę realizmu tutaj też zostało zawarte. E, oczywiście bardzo to cenimy i było to dobrze zrobione, także no super historia, e, naprawdę świetna gra, no dziesięć na dziesięć w zasadzie w tamtych czasach. To jest e, mod, w który chciałbym zagrać, to się nazywa remaster, czyli taki remaster w oczekiwaniu na remaster, e, no bo chcielibyśmy już e, dostać taki, nie wiem czy, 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 czy wam też, ale mi się już ta przestarzała grafika troszkę tak przejadła, przydałoby się właśnie lekkie odświeżenie, to jest to, co dostajemy tutaj w tym modzie. Powiększony field of view, odnowione trochę tekstury, trochę tam lepiej światło działa i tak dalej, trochę lepiej to wygląda. Um, różne są opinie na ten temat, bo na ten prawdziwy remaster to już czekamy tyle, że no, tak czy siak. Następna gierka, Dragon Age Początek, stworzona przez BioWare, oczywiście wydana przez Electronic Arts dziesięć lat temu, w dwa tysiące dziewiątym roku, także kolejny klasyk, można by powiedzieć.
Chantry teaches us mages had sought to usurp. Destroyed. They were cast out.
Nie jest to retro, ale już tak klasyk w zasadzie.
Cursed by their own corruption.
Action R P G e, o niepo-, niepowtarzalnym moim zdaniem, moim zdaniem wręcz poczuciu epickości, jakie jest zawarte w tej historii.
They returned as monsters, the first of the Darkspawn. They became a blight upon the lands, unstoppable and relentless.
Typowe high fantasy z lek-, lekką brutalnością, ale bez przesady. Tam troszkę dodali coś, żeby było niezbyt bajkowo, nie za bardzo bajkowo.
Humanity stood on the verge of annihilation. Grey Wardens came.
Jak dla mnie spoko. E, oczywiście standardowo tworzymy postać, zbieramy drużynę, a nawet całą armię w sumie.
It has been four centuries since that day. I have seen with my own eyes what lies on the horizon.
Budujemy umiejętności, zbieramy artefakty i stawiamy czoła największemu złu, jakie e, może być.
Czego chcieć więcej. Także zapraszam was do głosowania teraz. Za tydzień głosowanie się kończy, a więc mam nadzieję, że wybierzemy sobie jakąś gierkę i będziemy bawili się wspólnie zajebiście, jak zawsze zresztą. Zapraszam was na streamy oczywiście, bo o tym mowa. Na streamach będziemy ogrywali gierki. I tak co jakiś czas takie głosowanie będzie. Mówię, jak wybierzemy coś krótkiego, to nie będziemy robili głosowania co tydzień. Jak wybierzecie coś dłuższego, no to pod koniec zrobimy kolejne głosowanie. A jakie gry mogą się pojawić na, w ankiecie, to w w w kropka krwawy joe kropka p r v kropka p l jest oczywiście lista naszych gier, które wy możecie mi zapodać jako mm, ewentualne do pogrania. Ja potem wybieram z tej listy takie, które mam ochotę najbardziej zagrać w danym okresie i wy wybieracie w ankiecie, w którą gramy na streamach. I bawimy się jak zawsze zajebiście. Do zobaczenia. Dzięki wielkie. Na razie.